Film omawia tworzenie nowego artykułu typu rura lub profil w TruTopsFAB. W pierwszej kolejności w oprogramowaniu TruTops Laser, TruTopsTube, w zakładce Plik, otwórz i edytuj. Tworzymy program. W katalogu, w którym program został stworzony, powstał plik R O R dwa L S T na podstawie pliku R O R dwa R O T. I w tej chwili przychodzi moment, w którym trzeba ten artykuł zdefiniować na bazie TruTopsFAB. Wchodzimy w dane stałe, wykaz artykułów i za pomocą przycisku Nowy tworzymy nowy artykuł. To, co jest istotne, zanim zaczniemy robić cokolwiek innego, w przypadku rur i profili wybieramy, że to będzie artykuł typu Tube, czyli <clears throat> rura, rura lub profil. Podajemy numer naszego detalu. Określamy również, wybierając z bazy danych, istniejący profil rury. I to jest rurka okrągła o średnicy pięćdziesiąt milimetrów z nierdzewki o grubości ścianki półtora milimetra. Naciśniemy OK i następnie po naciśnięciu zastosuj Określamy plan pracy, poprzez który ta rura będzie przechodzić w naszym systemie i mamy plan pracy, który się nazywa R P, cięcie rur i profili. Wybieramy ten plan pracy. Do tego planu pracy mamy przypisaną naszą maszynę do cięcia rur i profili. <laughs> Naciskamy OK. Czy zapisać stały plan pracy ze statusem zablokowany? Nie. Od razu udostępniamy ten plan pracy do użytkowania. To, czego nam brakuje na tym etapie, to brakuje nam rysunku naszej rury, w związku z czym rysunek rury wskazujemy w postaci pliku R O T i brakuje nam informacji na temat tego, za pomocą jakiego programu ta rura będzie wycinana. I naciskamy pustą kartkę papieru i następnie wybieramy z dysku stworzony przed chwileczką program. Naciskamy otwór, otwórz i mamy praktycznie zdefiniowany, zdefiniowany nasz detal. Naciskamy OK, naciskamy OK i sprawdzamy, czy detal został stworzony. Jest stworzony i ma status, że obowiązuje, <laughs> czyli nadaje się do tworzenia zleceń. <clears throat> Dalszy tryb postępowania jest standardowy. Tworzymy zlecenie produkcyjne, który w tym momencie tworzymy z zastosowaniem planu pracy. Nazwę to zlecenie dzisiejszą datą na numer detalu R O R dwa i wpisuję informację, ile takich detali będę chciał wyprodukować. Zlecenie jest udostępnione. Naciskam OK. Plan pracy też powinien być przypisany. OK. Zostało stworzone zlecenie do wykonania na maszynie TruLaser Tube. Jeżeli pójdziemy teraz do produkcji, do programowania, do zarządzania zestawami rur, będziemy mogli stworzyć nowy zestaw rur i sprawdzić, czy mamy jakieś zlecenie do wyprodukowania. No mamy. Naciskamy zlecenie J J A osiemnaście zero jeden. Naciskamy przycisk Dodaj zlecenie. Nazwa zestawu rur, no, nazwiemy to Tube trzy i zgodnie z wartością zadaną ze zlecenia przyjmujemy, że będziemy produkować dwadzieścia sztuk tych rur. Naciskamy przycisk Zamknij. Zresetujemy filtr zleceń. Odświeżymy informacje na temat zaprogramowanych zleceń w systemie. Mamy nasze ułożenie Tube trzy. Określamy, że zweryfikowaliśmy ułożenie i jesteśmy gotowi do przekazania zestawu, zaprogramowanego zestawu na maszynę serii TruLaser Tube T zero sześć i po naciśnięciu przycisku OK, w momencie kiedy maszyna będzie włączona, będziemy mogli przekazać plan pracy na sterowanie maszyny do wykonania. W tym przypadku maszyna jest jeszcze nie włączona, w związku z czym nie ma możliwości przesłania programu na sterowanie maszyny.